Cześć, a dzisiaj zrelacjonuję Wam efekty moich działań nad wysprzęglnikiem, czyli nad tym jego czyszczeniem, smarowaniem. Możecie to zobaczyć w moim poprzednim filmiku. Link do niego wyświetla się w rogu. Eee, krótko, czy warto? Warto. Eee, czy ta zmiana biegów jest y, szybsza? No nie. Tutaj mm, takiego efektu nie zauważyłem. Oczywiście, wiecie, też trzeba zdać sobie sprawę z tego, że niestety człowiek jest podatny na taki efekt jak placebo i generalnie jeśli coś rozebrałem, wyczyściłem, nasmarowałem, no to samo przez się powinno działać lepiej, tak? I tak to też powinienem odbierać, ale już tak zupełnie obiektywnie to mm, na pewno biegi zmieniają się płynniej i to się da wyczuć, tak? Nie to, że szybciej, ale płynniej. Tu z tego jestem zadowolony. Drugim, drugą sprawą, którą zauważyłem, że jest zmiana na plus, jest to, i tu jest wyraźna zmiana, że gdy przed pracą nad tym wysprzęglnikiem dojeżdżałem do skrzyżowania i nie zatrzymałem się, tylko gdzieś tam powiedzmy z pięciu do dziesięciu na godzinę dodałem gazu. Był taki efekt wcześniej jak uślizgnięcie sprzęgła, gdzie auto najpierw dodało gazu, a dopiero później zwolniło wysprzęglik. W tej chwili to w ogóle nie występuje. Jest tak, że dzieje się to zupełnie płynnie i, i tak jak powinno być. To tu jestem mega zadowolony z tego. E, oczywiście to się działo w specyficznych sytuacjach, w których mm, raz na, na, na kilka dni taka sytuacja miała miejsce, ale miała. W tej chwili tego nie zauważam, czyli zmiana na plus jest i ogólnie uważam, że warto taki wysprzęglik rozebrać, wyczyścić, nasmarować. Oczywiście pamiętajcie, że robicie to na własną odpowiedzialność, ponieważ sprawa jest dosyć delikatna. Jeżeli gdzieś tam nie w tym miejscu nawiercicie co trzeba, no to można coś takiego skutecznie spierdzielić, ale też nie ma się co w sumie załamywać i poddawać, bo nawet gdyby to używana część tego typu, to kosztuje pewnie obecnie z pięćdziesiąt czy sto złotych, także wiele do stracenia nie ma. A przypuszczam też, bo generalnie mój nie był w aż takim złym stanie. E, tak jak widzieliście, on był wymieniany jakieś tam dziesięć lat temu, na nowy zupełnie. E, tym samym, jeżeli ktoś ma oryginalny dwudziestoparoletni wysprzęglik, którego nikt wcześniej nie dotykał, no to może spodziewać się zmiany na plus dużo większej, aniżeli ja u siebie. A teraz to tu będę dużo gadał, dam wam może zbliżenie na obrotomierz, zobaczycie, jak te biegi się u mnie zmieniają. Może dajcie znać w komentarzach, jak to się odbywa u was, lepiej, gorzej. Ja w tej chwili jestem z tego procesu zadowolony. Byłem wcześniej, ale w tej chwili to już jest dopełnienie tego, czego bym oczekiwał po takiej skrzyni biegów i, i takim samochodziku.
Także jak widzicie, tak to się mniej więcej ma. Dajcie znać w komentarzach, co tam o tym sądzicie w porównaniu do pracy waszych przekładni. No i cóż, do następnego. Pozdrawiam. Cześć!